Siemanko. Z tej strony Michał dwieście sześć. A to jest odcinek z tej zacnej serii, jak mi się ją przyjemnie gra w mordę. Może nie mam D L C-ków, ale tak się przyjemnie w tą grę gra. To jest chyba czwarty odcinek, jak tego dnia samego nagrywam, ale nie mogę się oderwać od gry. Za przyjemnie mi się gra, za dużo rzeczy to jest do zrobienia, jest zbyt fajnie. Aż myślę, że więcej w to grać jeszcze. Ale to jest dobra gra. Jeszcze jak jeszcze dodatki sobie pokupuję, to będzie lepiej. Dobra, ale w tym odcinku ja chyba wiem, co zrobię. Tak idzie dobrze. I ten soundtrack w tle, ja będę musiał soundtracków więcej pokupywać jeszcze. O, już. Instytucja jest... Dobra. Tam olać. Wydajemy punkciki. Coraz mniej państw jest w cesarstwie. I Saksonia zostanie następnym cesarzem najprawdopodobniej. Czyli idealnie po to, co chcemy. Nie udało im się stworzyć cesarstwa Romana. Może w jakiejś kampanii ja spróbuję to zrobić. Ale jak na razie, jako Commonwealth, zdobądźmy Saksonię. Pokażmy, co nas stać. Bieda. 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 Nie no dobra, wiecie co? To mam dużo hajsu, to gdzieś trochę tego zbuduję. Tych manufaktur jeszcze nie mam. Dobra, korują się prowincje. Ponawracajmy. E, tych mogę też nawracać, bo widzę, że religia się już powoli uspokaja, już centra informacji będą niedługo zanikać. Więc możemy. Plus nas wasal piękny, proszę. Już teraz tylko tu mu oddamy ziemię, bo oni mają tą samą kulturę. Oni są kulturą... No, to jest ta sama kultura. Tutaj to będą, mógł, będę mógł im wszystkie te ziemie tu pooddawać, będą się cieszyć. Pierwsza rewolta od dawna w naszym państwie. I to trzydzieści tysięcy. Czyżby to oznaczało? O, te świąteczne. Fajna to jest też ta. Dobra, dwie armie. Nie umiem śpiewać. Karaoke to potwierdziło. Nawet kolęd nie śpiewam na święta, nigdy. Nie wiem, czy trzeba śpiewać kolendy na święta? Ja nigdy nie śpiewałem. Nie no, może jak byłem mały, ale teraz nie śpiewam. No, z Moskwalami się podzieliliśmy tymi buntami. To jest chyba soundtrack z tego. Przerobiony z Crusader Kingsa, bo podobny słyszałem w Crusader Kingsie. Ale nie jestem pewien.
Może. Ciekaw jestem, czy w ogóle czy mi się gra przypadkiem nie zbagowała. Bo oni się strasznie mało denerwują na te moje podboje wewnątrzcesarskie. Czy może po prostu przez to, że Austria... No oprócz Moskwy, która wypina do mnie dupa, jak nie wiem co, jest zła, to reszta na ten... Olewa mnie trochę. Ale dobra, olać. Jak oni nas, to my ich. Dobra. Jeszcze trochę. Wiecie co, aż myślę. O, tak zrobię trochę. Wam dam głośniej. Bo ja słyszę to i tak głośno, a wy macie na połowę. Mniejszą połowę ustawioną. Tam większą połowę. Yy, no, dźwięków. Dobra. Nas by mogło interesować. To. To na pewno zabierzemy. Dobra, jest casus belli. Jeszcze trus. Dobra. No to chwilka. Jest pięknie. Saksonia też zostanie. Bo Saksonia taka... Niby był nasz kiedyś sojusznik. No jak zaczęliśmy zdradzać tych pierwszych sojuszników, no to tak... Ona się tak ostała, tak się patrzyła tylko. A ci srańcy z Hiszpanią się sojuszowali. Teraz Francja mogłaby, ale my też Francją się nie lubimy. Wielka Brytania, ale Wielka Brytania nie lubi Duńczyków, a my też Duńczyków, a my, te, a my Duńczyków lubimy. Bawaria może, ale ona już teraz też, też nie lubi. <laughs> Oj, nie, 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 nie. Ja ich nie będę tak. My się lubimy. No, któryś ten sam event. Ile już mamy tego minusu? Nie, no nie wiem. Dobra, jak tam z tym wprowadzaniem tego? Litwo. Litwo. Niby coraz bardziej w cesarstwo. Nie no, tam Berlin dużo wprowadza. O, jak fajnie, po czterdzieści. Tak cztery D by trzeba powoli brać. No to państwo się tak trochę stabilizuje, dobra, zaraz będzie następna idea. I będziemy coraz bliżej. O, tam moje przejście takie, bo zaraz muzykę inną. Dobra, proszę. Idziemy w przód z ideami. To jest tak, jeśli Polska, Polska się rozwinąć, to ona może pokazać swoją siłę. O, przejście jest. Dobra. Ile ma król czeski lat? Czechy są w wojnie z Anglikami. Poczekajmy trochę. Nie, teraz Czechy wygrały, to olać. To jest taki idealnie wyczekany moment.
To mamy klasyczną. Dobra. Teraz trzeba to jakoś rozegrać, bo teraz mamy następną wojnę. A tu by się jakoś... Nie wiem, jak się wbiją w nas. Stój. Można powiedzieć, że po naszej stronie jest Wielka Brytania. Tak nawet połowicznie. I to ogółem teraz jest strasznie duże zamieszanie, bo tam właśnie oni przez tych Brytyjczyków trochę. Oni mają pezantów. I muzyka z intra. Dobra, nas będzie interesować najbardziej sojusz z Czechami. Jak najszybszy, czyli najważniejsze to się jakby w miarę skupiać też na Czechach. Choć widać, że Czechy trochę nas olewają w tym momencie, bo mają Brytyjczyków na karku, bo tam gdzieś walczą. To my też trochę tak olejemy sprawę z nimi. Tam pookupujemy ich, ale tylko jednym stakiem żołnierzy, a bardziej Saksonia. Saksonia jest najlepszym... Lepiej jest ją zdobyć szybciej niż później. Dobra, a nie może jeszcze roszczeń podczas wojny. E, a to szybciej forty podobno padają. Podobno do tej pory tego nie sprawdziłem. Dobra, Czechy, już się możecie poddać. Nie, to idziemy na waszą stolicę. To wam jeszcze tu zajmiemy coś. Dobra, ucieknijmy im trochę. Żeby tak się w razie W to nie wplątać żadną bitwę. Podeślimy tu wojsko. I teraz podeślimy tu wojsko. Mm, mm. Dobra.
Zostali po dupie. Dobra. Teraz tak. To jest jakby taka pomoc wzajemna dwóch mocarstw. Pomoc moja i pomoc e, tych Brytyjczyków. Oboje walczymy z tym samym przeciwnikiem. Lecimy na naszego wasala go wspierać. Dobra, Saksonia jest na low, ale nam Czechy muszą odejść od wojny. Bo tu zabierzemy na pewno tę ziemię tak, żeby... Chyba jedną ziemię zabierzemy. To już będzie potężna koalicja. No, dwie ziemie zabierzemy. Chyba tak zrobimy. To teraz szybko walka o pieniądze i lecimy na inną front. Będzie trzeba front zmienić. Po to, żeby... Dobra, nie, stop. Olewamy. Tysiąc albo dziesięć prestiży stracić. Dobra, pazanci. Pis. Oficjalnie pisujemy. Taka szybka wojenka. Bo nie ma co. Jak się oni na nas zdenerwują zbyt mocno, to będzie przesrane. A zaraz mogą się ten zacząć buntować. Chcieć. A my teraz pójdziemy na południe. Ale i tak nie jest źle, coraz więcej cesarstwa. I tak, to, prze, to było nasze, to możemy im oddać. Eee, Sell Province to za darmo. Serio? Nie chcą? Ale to gówniany wasal, to zmienimy niedługo. Niech tu nie ma jakichś claimów. Bremen i Verden. Bremen ma Verden, Bremen, Brunszwik, Nuremberg, Brunszwik, Brunszwik. Hmm, hmm, hmm. By się przydało coś zrobić, bo tak to, to się nam szczerze mówiąc ten wasal nie opyla. Jak nie chce ziemi od nas, to my korujemy i po prostu go anektujemy i tyle. On się już nie opyla.
No cóż, liczyłem na coś lepszego z tym wasalem. Taki trochę błąd. Choć aneksja to też nie jest taka zła rzecz. Takie małe gówno anektować. Ci dalej mają z Wielką Brytanią sojusz. O, patrzcie, pierwszy raz dzisiaj już telefon mi zapykał. Na całej mojej nagrywce. Dobra. No to z Holandią chyba trzeba zaraz walczyć, bo jesteśmy już przy granicy z Holandią. I Brunszwik. Robimy Brunszwik i po prostu Brunszwik tu powstanie nowy. No i tak już nieźle cesarstwo osłabiliśmy. Obecnie to oni chyba już nic nie zrobią. Dalej Czechy będą wygrywać. No dobra, Czechy też zaraz do końca pewnie dojemy i tyle. A się Moskale szykują na wojnę z nami, to my pokażmy im, że też się szykujemy. Mają jeszcze misję, żeby zdobyć Nowogród. Cwaniaczki. Ale tego nie zrobią. Są bez sojuszy, tylko my jesteśmy. My i oni. Jesteśmy nastawieni tak mocniej. Dobra. Ale tu by się przydał bardziej lider. Dobra. Jeden tu. No tu już trzeba stać przy granicy i tyle. Pokazać naszą siłę wojskową. Ustawić się. Koalicji jeszcze nie mamy na sobie. Chociaż są bliscy założenia czegoś tam na nas. A już chyba nie. Więc nie jest źle. Saksonia powoli. Już jesteśmy... Jesteśmy już na, przy następnym morzu, graniczymy z następnym morzem. I mamy problem Silesian Separatist. A dlaczego Silesian Separatist chce powstać w ogóle? Oto jest me pytanie. Tak samo to jest me pytanie, czemu nie poprawiacie z Lubeką relacji? Aha. To stawcie go. To jeszcze wyślimy może im gifta. Taki mały zastrzyk gotówki. No sto dziewięćdziesiąt opinii potrzebujemy. Będziemy mieli Lubekę. Nie, źle, tam trochę nam zaszkorowania oszczędziła. Francja, Boże, ale ona jest wielka. I te Ottomani z tą Hiszpanią, z jakimś innym gównem w sojuszu. To jest najgorsze. A my coraz więcej mamy w prowincjach wprowadzanych tego ee, śmiesznego cuda. Dobra. Zaraz wojna jeszcze z Moskwą nas czeka. Fabryka Claim. Władimir! Gdzie jest Władimir? Władimir! Będziesz mój.
Jeszcze trus. Tak czy nie? No i postanowili wybuchnąć, to sobie wybuchnie. dwadzieścia k styknie. Dobra. Władimir. Ledger. czterdzieści cztery. To my zdobędziemy tylko te gówno. Dalej, dalej, biegnij, biegnij. Wygrane. Szybko odbić. I na front. Na Moskwę. Moskwa już jest nasza, więc nie do końca na Moskwę. O, i nowa idea. Jak z technologią stoimy? No, minus dziesięć, ale zanim coś zrobimy, to warto jednak ten. Choć jesteśmy bliscy. Tym jesteśmy większym państwem, to coraz szybciej te instytucje wprowadzamy, z tego powodu, że coraz bardziej w cesarstwo sięgamy. Więc tak jeszcze trochę będziemy mieli nowe te. Dobra. Dania nam pomoże. Zapraszam. Wojna o Władimir. Ile mamy, możemy mieć liderów maksymalnie? Pokaż mi. Dobra, chodźcie, pokażmy, że mamy też na nich wysmolone. Dobra. No to co? dwadzieścia k. Mają czterdzieści, no to wyślimy tak. Pójdźmy bardziej w tą stronę, tam zajmą się Duńczycy. A my zdobędziemy tę ziemię. A, oni będą po swoich starych ziemiach chodzić teraz. Patrzą sobie. No to kiedyś było rosyjskie. Moskiewskie, sorry, bo to już nie jest Moskwa. I oni nie zrobią Rosji. Dobra, odbijajcie się śmiało. Mamy Wargola. Zaraz forty popadają. Duńczycy trzydzieści jeden tysięcy żołnierzy. Lubeka idzie mi pomóc. Czemu jest warto mieć takiego wasala, bo on zawsze tam za nas dużo rzeczy podbija. Oby Duńczycy zdążyli. Lubeka na pewno dojdzie. Dobra, wygrana. Szybko wycofujemy się stąd. Jedną obok. Dobra, możecie iść stąd Duńczycy, ja to zajmę. I czekamy tylko aż forty poupadają, idziemy na ich stolicę. Dobra, oni tam odbijają. Dobra, jakiś fort padł. Pad, pad. Na stolicę.
I trochę obok, tak? Sparcie, sparcze wojsko. Tu jeszcze nie możemy dostać się. Dobra, Duńczycy tam zajmują. Mnie bardziej będzie południe pewnie interesować, bo północ jest zimniejsza. Dobra, coraz więcej. Upadła ich stolica. Niziny Nowogrodu. Możemy zająć. Dobra. O, to z tego, że mamy na nich wysmolone i nie chcemy zmienić sojuszu, ale oni dalej nas kochają. Dobra. E, I teraz tak. Co chcemy zabrać od nich? Wszystko, co jest dla nas. E, czyli Danmark, Danmark, nasze, nasze. Czechy, Hamburg, Moskwa. Do tego trochę pieniędzy. A tak będzie to nasze. Koalicja nie jest duża, a Moskwa będzie jeszcze słabsza. O, jak przyjemnie na Moskwę czasami rzucić. To tak szybko. No i zaraz Złota Orda może dostać się nas po dupie. E, bo tak sobie pomyślałem, że tak będzie spoko. Musimy trochę uspokoić nastroje w cesarstwie na nasz temat. Bo cesarstwo wie, że jesteśmy już tacy, już takie państwo duże, podbijałoby tylko mędy, szmaciarze. O, oni pewnie z nikim, no, z, z tym dwa gówna wielkie mają, są ten, takie gówna wielkie, ale słabe wojskowo. Coś jak Rosja. Tylko że Rosja jeszcze bardziej obrywa od nas. Można będzie pobić z nimi, ale się nie opłaca. Tak mało. A może jednak nie, może jednak tu zostańmy. Na takiej zasadzie działa. Duńczycy zostają po dupie od nich, a mamy wysmolone. I ostatnia chyba idea, jakie weźmiemy ten kolonizacyjne. Z najprostej przyczyny. Skolonizujemy te gówno tutaj i też pójdziemy na Syberię już. Bo to może nam nieźle trochę pomóc. No, coś tam Moskale zaczynają odbijać, ale chyba za mało, żeby się przeciwstawić mojej potędze. Duńczycy wygrali, teraz zostaną po dupie Duńczycy pewnie. Nieważne, co tam zrobią. Niech przytrzymają ich maksymalnie. A my... O, zaraz Lubeka będziemy mogli anektować. Dobra, powinni się poddać. Kto będzie zły? Nikt ważny. Commonwealth i Moskwa. Tylko taki mały napis Moskwa.
Dobra, powracajcie. Bo teraz będziemy się tu bardziej trzymać na tym froncie. Bo szykujemy się na następną wojnę. Mm, zredukujmy, no i korowanko, bo to my będziemy sami korować. No i dobra. Commonwealth, ale to jest piękne już państwo. Takie duże. A, spodziewam się, że ta wojna będzie większa. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie bardziej taka złowroga. Może jeszcze uda nam się zrobić aneksję Lubeki w tych granicach. dziesięć prestiżu. Ciekaw jestem, czy oni coś zrobią z nami. Ile mamy? Minus sześć dukatów. A tam. To nie jest minus. No ale będzie ten odcinek trzeba zakończyć. Już ma dwadzieścia dwie minuty, ale jeszcze chciałem zobaczyć, czy coś się zmieni w sytuacji z naszym wasalem. Nie, nie pomogło. No z Moskwy to możecie wycofać już się. Już Moskwa nas nie interesuje. Takie słabe gówno. Boże. Oni skumają tych swoich wasali. O, ta orda mogła być interesująca, bo można by ją odciąć Złotą Ordą e, od Moskwy i mieć taką ładną granicę z oboma. A potem zobaczymy, jak jeszcze cesarstwo jest na złe, no jeszcze trochę, to oni tam czują naszą złość. Taka jedna wojna, no Moskwa to kipi złością, to jest sto, minus sto pięćdziesiąt jednak z ekspansji, dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych odcinków na moim kanale. E, tak samo zostawiam łapki w górę lub w dół, czy wam się podobało lub nie. I napisanie komentarza. No i dziękuję wam za oglądanie. To narka, cześć i pa.